Witam wszystkich, ja jestem PrzyczajonyLemur. Po dłuższej przerwie wracam do nagrywania filmików na YouTube'a. <clears throat> To jest kolejny odcinek faszystowskiego Wujka Sama, czyli faszystowskich Stanów Zjednoczonych. Już Ameryka Południowa została przeze mnie podbita. Jest teoretycznie wojna z Paragwajem, czy jak to tam wymówić. E, a oni jeszcze chyba dołączyli do... Jakieś tutaj dostałem, nie, to jest Boliwia. Paragwaj, okej. Tak, dołączyli do państw Kominternu, kiedy wypowiedziałem im wojnę i ściągnęli do pomocy sobie ruskich. Także aktualnie jest wojna z ruskimi. I podejrzewam, że jak ta wojna się zakończy, zakończę tą serię z prostego względu, że gra zaczyna logować. Tak już właśnie w okolicach czterdziestego piątego zaczyna być to odczuwalne. Gra zaczyna logować, nawet często się nieprzyjemnie gra, oglądanie byłoby jeszcze mniej przyjemne, już odpauzuję tutaj, żeby coś się działo. Ja jeszcze będę mówił. <clears throat> Po prostu uważam, że nie byłoby sensu tego kontynuować. Save'a zatrzymam, jak naprawię swój komputer, bo aktualnie korzystam z laptopa, to możliwe, że kontynuuję. Aczkolwiek na chwilę obecną seria najprawdopodobniej zostanie wstrzymana. Ale też chciałbym ruszyć z kilkoma innymi. Kiedy mnie nie było, ciągle grałem w Hearts of Iron, po prostu nie miałem warunków do nagrywania. I znalazłem dużo ciekawych modów. Dzisiaj znalazłem jednego, który dodaje zombie. Ja ogólnie bardzo lubię klimaty zombie i na pewno będę chciał to sprawdzić. Możliwe, że nie będę robił całej serii, ale na przykład pojedyncze odcinki dla takich ciekawszych modów, które nie wiem, znaczy ciekawszych, bardziej intrygujących modów, których nawet sam nie sprawdziłem. A jak już będzie coś przeze mnie sprawdzone, to albo kontynuuję tę serię, znaczy albo kontynuuję serię od tego jednego odcinka, albo zacznę nową. Jest kilka modów, które już sprawdziłem, są bardzo fajne. Jeden jest taki, który dodaje tyle zawartości, że chyba on, nie będę już używał go z innymi nawet, bo jak grałem, to często robiłem tak, że na przykład o, jakiś mod dodaje technologię, jakiś mod zmienia cele narodowe, sobie to łączyłem, a ten zmienia i technologię celów narodowych, co prawda chyba nie. Znaczy jak to było tak, że na początku on tylko dodawał technologię, rozszerzał, yy, tak żeby nie było w czterdziestym czwartym końca technologii. No dobra. No mniej więcej te główne technologie mniej więcej się tak kończą. Po prostu zaczął twórca dołączać do tego mod- inne mody. Tam dodał rozszerzony przemysł, dodający nowe drzewko technologiczne z nowymi budynkami. Już samo to jest sporo, jeszcze sam do końca wszystkiego nie ogarnąłem, nie wiem, jak będę z tego korzystał. Nie pamiętam, jaka to była sytuacja technologiczna nawet.
I jeszcze ulepszone wyposażenie, to są takie małe technologie jak kamuflaż, jak odzienie zimowe, pustynne. Kilka takich, które dają więcej rzeczy do roboty. No i on właśnie przede wszystkim ten główny mod, że rozszerza czas trwania jakichkolwiek, znaczy rozszerza zakres technologii. No. Jeżeli chodzi o tutaj cele narodowe, to mogę tylko iść w kierunku wojny z Wielką Brytanią. No nie będę tego robił. Tak jak mówiłem, gra zaczyna lagować. Na gości pięć, no teraz jeszcze jest znośnie, ale zanim ta wojna się skończy, to już będzie powiedzmy czterdziesty szósty co najmniej. Jak zacznie się wojna z Wielką Brytanią, to będą wszystkie państwa aliantów. To, to nie będzie szybkie. Trochę by to zajęło. Spokojnie gra by się przeciągła do czterdziestego ósmego. No może i nie, ale bardzo dużo byłoby lagowania się. Uważam, że byłoby to nieprzyjemne do oglądania. Dobra, wracam do gry, bo tak za wiele się nie działo. Mam wolne fabryki. Ja tutaj mam dużo bliskiego... Nie, nie korzystam właściwie z bliskiego wsparcia, już zrezygnowałem z tego. Jedna seria zostanie. Taktyczne bombowce, nie potrzebuję chyba dwóch serii strategicznych, aż ale niech sobie będą, dobra. Za to chciałbym... Wow, ale mam wybór czołgów. Zobaczmy, jakie mam zapotrzebowanie. Aha, wszystko mam na plusie. Lekkich czołgów. Mam jakieś lekkie czołgi w użyciu? Mam lekkie dywizje pancerne. Sprawdzało tutaj, tutaj... Nie, nie korzystam wcale z lekkich czołgów. Mam ze średnich tylko. No, jeszcze sobie będę chciał na pewno zbadać piechotę zmechanizowaną. O! Dawno chyba na to drzewko nie zaglądałem, gdyż nawet nie mam ulepszeń z czterdziestego trzeciego, nie mówiąc już o czterdziestym czwartym. No tutaj górnicy i takie tam, co tam mniej ważne, bo przeważnie korzystam z piechoty. Inżynierowie też nie są zbyt ważni, bo to tylko okopanie się w ofensywie nie za bardzo pomaga. To ich ulepszenie oczywiście mam na myśli tylko. Ogólnie inżynierowie dają dużo więcej. I co by tu budować? No właśnie, ja tak w porównaniu do tych innych gier z modami to mało jest budynków. Co tu robić? Dobra, więcej. A, nawet mam zawalone całe ten. Nie mogę wybudować, bo wszystko jest pozajmowane. Też to były reaktory jądrowe, one są ograniczone jeden na każdy stan, więc coś jeszcze się znalazło do wybudowania. Dobra, chyba będę polepszał infrastrukturę po prostu. Też się przyda. Gdzie tu mam stolicę?
Ale już ten lag mi się udziela. A jak się robi save, to w ogóle często jest tak, że jak coś klikam, akurat się save'uję i kliknę za dużo przez to, bo kliknę odruchowo drugi raz, bo nie było reakcji, to autentycznie zaczynam warczeć na grę. Jeżeli tak się stanie, to no po prostu uprzedzam, że coś takiego może być. Zmieniłem również ustawienia mikrofonu. Wiem, że ciągle jakość dźwięku nie jest powalająca. O, ruskie tutaj zaczęli jednostki stawiać rzeczywiście, bo wcześniej to tu nic nie było. siedem dywizji pancernych, powinno coś zdziałać. Ech, czy mam czegoś mniej, a czego chciałbym więcej? O, e, o może jeszcze zwolnię, omówię mniej więcej ten patch jeden jeden. Nie wspominałem, że był. Nie wspominałem, nie, nie wspominałem. Nie wspominałem, chciałem powiedzieć, dobra. Przy tym zostańmy. No to tak, w międzyczasie jak była ta moja przerwa, wyszedł patch jeden jeden. <clears throat> Jedna z najważniejszych rzeczy, które on zmienił, są różne typy zachowania przy wykonywaniu rozkazów przez sztuczną inteligencję. Ostrożny, zbalanso-, kawka. Zbalansowany, czyli normalny, taki jaki był wcześniej, i agresywny. To polega na tym, że jak jest ostrożny, no to będzie oczywiście ostrożny, to czyli będzie jak najmniej starał się wydłużać front, nie będzie atakował ufortyfikowanych pozycji. Zbalansowany działa tak jak wcześniej, a agresywny, odnoszę wrażenie, że jeżeli jest ustawiony na agresywny, to jednostki będą, dywizje przemieszczały się w teren, który nie jest objęty rozkazem nawet. Wtedy sztuczna inteligencja ma gdzieś, czy front się przedłuży, że także nie będziesz mógł go całego parować, garnizonować, obsadzić. No myślę się, że wiecie, o co mi chodzi. Jeśli nie, to trudno. Mam... Nie miałem zbędnych zmechanizowanych, nie. O, e, więc tak, to była jedna z tych rzeczy. Inna ważna to to, że... A propos, nie korzystam wcale z lotnictwa. Ja tutaj mam z kimś wojnę? Aha, tak. Fajnie. Dobra, jeszcze się z nimi uporam.
Co tu się dzieje? Bo oni mają wojnę? A, bo to państwa osi, okej. Myślałem, że są w demokra- demokratycznych wariantach. Na czym to ja skończyłem? A, miałem mówić o patchu jeden jeden i samolotach. Teraz można zmieniać rozkazy, kiedy samoloty są w trakcie przemieszczania się. Wcześniej było tak, że trzeba było czekać, aż dotrze do lotniska, dopiero można było wydać rozkaz. Teraz można to zrobić wtedy, kiedy samoloty się przemieszczają. Czy to z rezerw do lotniska, czy z jednego lotniska do drugiego, rozkazy mogą być przydzielane. A ja oczywiście gestykuluję bez sensu. Inna rzecz, kiedy, no właśnie mówiłem, że nie mam żadnych w użyciu samolotów. Czy mam zapasy gdzieś takie, że nie. Tutaj jest nawet samolotów nie będę mógł użyć z powodu braku zapasów. Dacie radę tam, dacie radę tam. Dajcie radę. Możecie? Tam? Ile to mają dywizji? Dwie, ale są dosyć małe, bo mają dwadzieścia cztery ten szerokość bojową. To jest który dowódca? Szczerze powiedziawszy, trochę się pogubiłem. Aktualnie inaczej ustawiam moje teatry. Większość gry korzystam tylko z jednego, z jednej armii. O czym już chyba wspominałem w jednym z poprzednich odcinków, ale coraz bardziej ku temu tak, jak, jakby to powiedzieć, nie wiem jak ująć to, co ja teraz mam na myśli. Coraz bardziej jestem ku temu skłonny, coraz częściej tak robię, coraz bardziej, że wszystko utrzymuję w jednej armii, drugą robię tylko treningową, po to, żeby ten dowódca tej armii bił maksymalny poziom i zdobywał wszystkie cechy i wtedy to będzie ważne dla wszystkich moich dywizji. Ja aktualnie zauważyłem, że ponoć miało być dziesięć poziomów dowódców, ale kiedy mój dowódca osiąga poziom dziewiąty, exp mu już nie idzie do góry. Nie wiem, czy tak miało być. Z tego co ja kojarzę, było na streamach mówione, miało być dziesięć poziomów po pięć procent, bo wcześniej było pięć poziomów po dziesięć procent przed premierą, potem to zmienili. Maksymalny miał być dziesięć i pięćdziesiąt procent bonusu. Jest maksymalny teraz dziewiąty i czterdzieści pięć procent bonusu. I ma zero poziom, zero expa i nieważne potem ile będzie walczył, nie chce mi się wylewelować dalej.
<clears throat> Tutaj mam moich spadochroniarzy. No tak, no jeszcze tacy właśnie spadochroniarze. Niekoniecznie, aczkolwiek jeszcze mogę im robić osobne armie. Marynarzom już nie, bo po prostu w mojej głównej armii wtedy wykonuję taki osobny rozkaz. Spadochroniarzy tak bym nie robił. Tylko spadochroniarze mogą spadochronować, nie? Ja życie. Tak było do inwazji morskiej mogę wrzucić też inne dywizje, więc nic się nie stanie, jeżeli z jednej armii wrzucę tam i marynarzy, i zwykłą piechotę, i czołgi. Przy spadochroniarzach mogę tam dać do tego rozkazu tylko spadochroniarzy. Ale ta wojna będzie dosyć wolna, na razie tutaj są bardzo niskie zapasy. A propos, mówiłem o infrastrukturze, czy tutaj ją ulepszam? Przydałoby się. Infrastruktura na maks. Bazy, żeby docierało więcej zapasów, już się tutaj ta buduje. Także tylko jedna na stan się liczy, więc mogę tu zbudować chyba kolejną i to pomoże, powinno. Albo czekać, aż przejmę gdzieś, ale... Mam tych fabryk, nie mam co już z nimi robić. Zobaczmy jak, jaką ma szybkość ten, ta dywizja. jeden kilometr na godzinę. No tak, dobra, aktualnie jest w trakcie walki, więc jest jeszcze znaczne spowolnienie. I do tego w trakcie walki przegranej. Zobaczmy jakiś szybko tak. I teraz się przemieszcza z prędkością cztery kilometry na godzinę. Czyli prędkość, z jaką normalnie przemieszczają się, przemieszcza się piechota. I zajmie mi to dwanaście dni. Te stany są bardzo duże, zobaczcie sobie. To, to, to jest jeden stan taki, nie? To, tfu, prowincja, nie stan. Pro, stan to jest właśnie... Fiu, fiu, fiu. To jest prowincja. Tak, zobaczmy, zrobimy tak. Na tym poziomie przybliżenia prowincja zajmuje cały ekran taka. Sobie na zachód. O, patrzcie, tutaj stany tyle nie zajmują. Podstawowa Polska jest mniej więcej taka, bo to, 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 to. Także tyle, ile czasu zajmuje im tam przybycie państwa, tutaj im zajmuje przybycie jednej prowincji. Do tego i tak jeszcze mają spowolnienie z powodu słabych zapasów i infrastruktury jeszcze też tam było chyba. Masa mocy politycznej, nie wiem, czy ja coś z nią robiłem. Są jakieś państwa, mogę zresztą na nie. Nie, nic nie robiłem. Trochę na okupację idzie. Jakie państwa są bez frakcji? Niewiele. Ja raczej nie będę kombinował, jak mówiłem, wojna przeciwko Rosji.
Mam nadzieję, że to jest jedyne duże państwo, tak. Austria jest w tych państwach Kominternu. No, podejrzewam, że w trakcie po prostu tej wojny. Tutaj była wojna stronna, tak? Powiedziałbym oczywiście ze strony Niemiec. Jednocześnie przeciwko aliantom, tylko państwom Kominternu. Po prostu w trakcie rozmów pokojowych ruskie sobie ej, Austria ma być nasza. To wychodzi. Walczą jeszcze. Jakie są wojny w ogóle? Jeszcze trwa ta wojna. A, jeszcze się trwa nawet. Dobra, podejrzewam, że to była inna wojna niż ta, co była, jest tutaj. Tak, możliwe, że w tamtej wojnie Rosja nie brała udziału. Znaczy Rosja. Japonia nie brała udziału, więc była traktowana jako osobna dla aliantów. Więc kiedy Niemcy się poddali, w tamtej wojnie się poddali i musieli, musiała Rosja wziąć udział w tamtych rozmowach pokojowych i wtedy mogli sobie zgarnąć Austrię. Ale ciągle walczą z resztkami państw osi. Mam nadzieję, że miało sens to moje wyjaśnienie. No i że było ten, prawidłowe wyjaśnienie, że tak rzeczywiście było. Teraz, no, nie mam pewności, nie pamiętam jak się ta, ta sytuacja polityczna rozwijała. Tutaj zapasy piętnaście do jedenastu. A to jest to piętnaście na jedenaście chyba. Tu jest... A to jest... Okej. Wiem, jak piechota się przemieszcza. jeden kilometr na godzinę. Jeszcze dochodzi niska organizacja. pięćdziesiąt osiem dni, żeby przejść jedną prowincję. No, więc ta wojna trochę potrwa, na pewno nawet dłużej niż do początku czterdziestego tego. Wydaje, że wezmę część z tych dywizji stąd. Bo to po prostu trwa za długo. Zabiorę... Zobaczmy, ile tu jest teraz prowincji. Jedna, na granicy dwa, trzy, cztery, cztery. Ciągle wojska. To jest w ogóle. Cała policja jest.
No i dla policji jeszcze właśnie tworzę osobną armię. Czyli przeważnie mam trzy armie. Główna od walki na cały glob, druga od treningu, trzecia od policji. I tam od policji ewentualnie wrzucę do drugiego teatru. Tyle go mam. Mam tu zwykłą piechotę? Nie. Dobra. Wrzucę ze cztery dywizje czołgów, tak mi się wydaje. To jest... Tak, oni przejdą się tam. Te cztery pance- dywizje pancerne zżerają, podejrzewam, sporo zapasów. Jedna zużywa jeden przecinek cztery, więc cztery to będzie dwa osiem pięć przecinek sześć. Na pewno będzie lepiej. O, tutaj mam wystarczające zapasy, więc strony powinien, żeby atakować. Korzystać to. W sumie tak niepotrzebnie, może aż tak. To ty, czołgu, przejedziesz się tędy. Dobra. Jakie tutaj cele? A, dobra. Już tylko przeciwko Wielkiej Brytanii, czy tam Zjednoczonemu Królestwu, więc nie będę się tym zajmował. Przyciszę sobie trochę grę. Za głośno jak na mój gust. Jeśli, jeżeli mam jednocześnie mówić. <clears throat> Mam nadzieję, że nie jest za głośno muzyka w porównaniu do tego, jak ja mówię. Sprawdzałem, nagrałem tak z pół minuty dla zerknięcia, sprawdzenia. Aczkolwiek no w sprawdzaniu przeważnie jednak mówię inaczej niż już w trakcie nagrywania, tak po paru minutach. Jakby przy sprawdzaniu specjalnie mówię głośniej, wyraźniej, a potem już tak wie. A i a propos tego, tak, nie musiałbym tak o tym mówić, ale jak już zacząłem, jak już tu jestem, to właśnie ten mod z zombiakami, co mówiłem, zaczyna to się cała ta inwazja zaczyna w Rosji. Gdzieś tutaj chyba, możliwe, że nawet idealnie trafiłem, bo tak nie wiem, mi to wygląda. South. Powstaje osobne państwo, które jest państwem. Najpierw ono się jakoś inaczej nazywa, a potem jest event i ono się zmienia w Zombieland. Ogólnie rzecz biorąc, mod może być ciekawy. A się jeszcze okaże. Na pewno nagram chociaż jeden odcinek do sprawdzenia po prostu, na czym polega. Jeśli wy się tam pytacie, to nie będę was przerywał już.
Też się zacznij przemieszczać. Jaka prędkość? trzy kilometry na godzinę. Szaleństwa nie ma. Ciągle ten brak zapasów dokucza. A tu jest miasteczko. Dobrze byłoby je zająć. Miasteczka zawsze tworzą trochę zapasów. Jak tutaj wejdę, to skąd mam zapasy? Tutaj mają z tego punktu jeden. Jako podstawę. M zero dziewięćdziesiąt dziewięć chodzący. Jak tam z infrastrukturą? O, mogę ulepszyć. To było to miasteczko. Denerwuje mnie, mnie właśnie w tej części Rosji zwłaszcza. Tej prowincje są dosyć duże, tak więc gra się na dosyć dużym oddaleniu i nie widać punktów zwycięstwa tych mniejszych. Widać, o jest. Tu już nie widać. Razem z granicami prowincji się pojawia, więc jeszcze jako tako to zrozumiałe, aczkolwiek no po prostu czasem przeszkadza. Bo raczej nie tyle co przeszkadza, co lepiej byłoby widzieć ciągle. Radę, dajecie radę. Proszę, okej. Ty tutaj tak... O, was powiem. Jest dostarczane przez... Nie ma nic o tym, żeby były dostarczane przez morze. Tutaj... Gdzie to jest? Nie widzę żadnej informacji. Pirate. dziewięć. Total Infrastructure. Nie ma żadnej informacji, czy dostarczane były przez morze. Kojarzę, że były. Nie wiem, może źle patrzę, albo patrzę na to, a zauważam. Jako wam jeszcze? Ja tu mam tutaj. No mam znowu spauzowaną grę. dwadzieścia trzy dni, osiem godzin. Dobra, zwiększę prędkość. Hmm.
A tak z innej beczki wyszły Pokémony Go. Trochę grałem, jestem w drużynie żółtej jakby co. Nie za wiele grałem, mam problemy co chwilę jakieś z G P S-em, telefon mi się przegrzewa i nieźle laguje, ale jak, jak działa, to jest fajnie. Jakby co, jeżeli chcielibyście grać ze mną, na razie trudno o czymś takim mówić, ale jestem w drużynie żółtej. A jeżeli ktoś też ma jakieś pytania Pokémon Go, też jakby co piszcie w komentarzach, znaczy nie, wiadomo, nie powiem wam, gdzie znaleźć jakiegoś bardzo rzadkiego Pokémona, ale jakieś takie podstawowe rzeczy, jak, albo jak w ogóle nie wiecie, jak zainstalować, to spoko, mogę odpowiedzieć na takie pytania. Ja chciałem a piechotę poulepszyć. Chyba korzystałem. Tak. No właśnie, no jak mówiłem, bo też w poprzednim odcinku już mam zupełnie inne, inne ułożenie tych dywizji. Nowa jeszcze taka. Mam zupełnie inne ułożenie dywizji, ale teraz też chcę zmieniać. To dwie artylerie i przeciwpancerne jeszcze ujdzie. Pewnie mam tylko jedną artylerię przeciwpancerną, ale też mam artylerię przeciwpancerną jako wsparcie. Jak tam pancerne, pancerne są ok. Aj. Jeżeli usunę te trzy. Chyba tak zrobię. Jeszcze się zapasów też. Tak. Dobra. I miałem polepszać tam zmechanizowane. Zmechanizowane, żeby do moich dywizji pancernych zamiast zmotoryzowanych mechanizowane bataliony. To, o, już zaraz będzie to miasteczko, tak? To to? Z czego ty tu aktualnie korzystasz? Podstawowy, damy mu agresywny. I w teorii powinien być bardziej taki zdecydowany, jeżeli chodzi o atak.
Power, nie powiedziałbym, mam... To jest tylko pięć procent populacji. Mam jeszcze jakieś... Nie, nie mam żadnych innych procentów, żadnych innych bonusów, mam tylko pięć procent populacji. W armii już mam pięć milionów ponad i mam jeszcze nadal cztery miliony w zapasie. Serio. Sporo. Sporo. Ekonomia? Chyba przez aluminium. Dobra. E, na tym będę kończył ten odcinek. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze będzie to oglądał po miesięcznej przerwie. Z tego co widziałem, były osoby, które tam oglądały, były wyświetlenia. Ktoś pisze coś na Steamie. Zaraz. <laughs> Dobra. Eee, widziałem, że były jakieś wyświetlenia, jeszcze było jakieś zainteresowanie. Dostałem trzy negatywne oceny. Smutno. No ale cóż. No, krytyka jest spoko, znaczy szkoda, że to nie była żadna konstruktywna krytyka, tylko takie... Nie podoba mi się. Ale dobra. To jest chyba część tego całego YouTube'owania. Nie spodziewałem się, że będę miał same oceny pozytywne, ale jednak tak jak pierwszy raz zobaczyłem ocenę negatywną, to było niemi-, niemiło. No to jest zupełnie przeciwnie, kiedy widzę, jak ro-, rośnie liczba ocen pozytywnych, wtedy naprawdę się robi przyjemnie. To też mnie zmotywowało, żeby wrócić do nagrywania. Także dziękuję za pozytywne oceny, dziękuję za subskrypcję. Jeżeli wam się to rzeczywiście podoba, to proszę lajkujcie dalej. Także kończę na teraz ten odcinek i do zobaczenia, usłyszenia, znaczy się następnym razem.